Witam was, moi kochani widzowie. Dzisiaj będę chciał wykorzystać waszą podpowiedź. Pod ostatnim filmikiem Kacpi 146 Games napisał, żebym szukał diamentów na poziomie minus 57, dzisiaj spróbuję się tam dostać i coś znaleźć. Jak myślicie, on ma rację? Piszcie w komentarzach, czy dobrze robię. A jeśli chcecie, żeby wasze pomysły wykorzystać, piszcie komentarze, Noobek wszystko czyta. Mało brakowało, bym zginął. Ale fart, żyje. Teraz chyba muszę inaczej kopać. Widzowie, nie róbcie jak ja, kopanie pod siebie jest złe. A wy jak kopiecie się? Piszcie w komentarzach, czy robicie jak ja, czy inaczej. Ja już nie będę tak kopał, to niebezpieczne. Teraz będę kopał na dwa bloki. Myślę, że to będzie bezpieczniejsze. Jestem coraz głębiej. Nigdy nie byłem tak głęboko. Mam nadzieję, że tu nie ma jakichś niebezpiecznych mobów. A wy widzowie byliście tak głęboko, czy może jeszcze głębiej? Piszcie komentarze, chętnie się dowiem. Ale dziwny blok. Wydobędę go. Ciekawe, do czego służy. Jeśli wiecie, co z nim zrobić, napiszcie mi widzowie, ja tutaj wszystko poznaję. Nie śmiejcie się ze mnie, że nie wiem, ja się uczę. I naprawdę liczę na wasze komentarze, bo ja je czytam i dużo mi pomagają.
Dobrze, że nie kopałem się pod siebie. Uff, jaka ulga, jestem mądry. Na pewno trzymaliście za mnie kciuki i dlatego mi się udaje. Zostańcie ze mną do końca mojej przygody. Żeby mi było raźniej, bo sam to ja się boję tu kopać. Ciekawe, kiedy się dokopię do tego poziomu minus 57, mam nadzieję, że ten widz miał rację i tam są diamenty. Ja mu ufam, na pewno by mnie nie okłamał. 6. Trzymajcie kciuki, kopię w głąb.
Zobaczcie, są. Te widz miał rację. Mam diamenty. Teraz będę dopiero bogaty. A wy, widzowie, dużo macie diamentów. Napiszcie, ile wam się udało ich nazbierać. To moje pierwsze diamenty. Bardzo się cieszę, że je znalazłem. Widzowie, zostawcie subę dla tego widza, co mi tak dobrze podpowiedział. Niech wie, że bardzo mu dziękuję. I możecie dać łapkę w górę, żeby zobaczył ten film. Niech wie, że to jego zasługa. Nie wypadł, czemu, widzowie, ratujcie, co ja źle robię. I jak mam stąd wyjść, widzowie, pomóżcie.